Cześć, jestem Bartek. W Droptice pracuję już prawie siedem lat. Jestem tech liderem. No i zaczynałem w tej pracy jako Drupal Junior Developer. No i tak się potoczyła moja historia. No jak ja zaczynałem, to w Polsce, w polskim internecie nie było zbyt dużo miejsc, gdzie można było czerpać wiedzę o Drupalu. Były, były chyba dwie strony, było Drupal kropka p l i Drupal kropka org kropka p l, ale też tam niewiele się działo, bo było więcej pytań niż odpowiedzi. No i ja czerpałem wiedzę z zagranicznych, amerykańskich stron. No i po krótkim czasie postanowiłem, że dalej będę przekazywał tą wiedzę i zrobiłem kanał Drupalowy i tam się dzieliłem wiedzą. Także na dzień dzisiejszy, no to na pewno zagraniczne strony, na pewno dokumentacja Drupala, no i w Polsce powstaje coraz więcej, więcej też stron, blogów, które właśnie traktują o tematyce Drupalowej, czyli głównie internet. Książek za dużo nie ma, ale oczywiście też można jakieś poczytać. Jak najbardziej, nawet na moim przykładzie, gdzie Droptica była moim pierwszym miejscem pracy, gdzie dopiero wchodziłem w świat I T, wcześniej w ogóle nigdzie nie pracowałem, tylko sobie coś tam dłubałem sam w domu. No i pewnego dnia postanowiłem popracować komercyjnie, no i przyjęto mnie właśnie do Droptiki.